Korea Północna to niewątpliwie jedno z najgorszych miejsc do życia na naszej planecie, zawładnięte przez masakryczny reżim rodziny Kimów, który aktualnie kontynuuje szalony dyktator Kim Jong-un. Jak wygląda futbol zarówno krajowy, jak i dostęp do tego europejskiego w tak bardzo kontrolowanym państwie? Jest to naprawdę ciekawy temat, a odpowiedzi na te pytania dostaniecie w tym materiale. Na wstępie prosiłbym was jednak o zostawienie łapki w górę, bo zebranie informacji oraz materiałów nie było proste i wymagało ode mnie dużego nakładu pracy, więc fajnie by było, jakbyście mi to w taki sposób wynagrodzili i napędzili do dalszej pracy nad kanałem. Jeżeli mamy to już za sobą, to bez zbędnego przedłużenia przenieśmy się do materiału. Na wstępie muszę trochę powiedzieć o tym, jak wyglądało to w przeszłości, gdyż jak zapewne nie wszyscy wiedzą, Korea Północna osiągała sukcesy na arenie międzynarodowej, w tym między innymi na Mistrzostwach Świata. Żeby was nie zanudzić przeszłością, postaram się przebrnąć przez to jak najszybciej się da. Niewątpliwie największym sukcesem w historii północno-koreańskiej piłki były Mistrzostwa Świata w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku rozgrywane w Anglii. Koreańczykom udało dobrnąć się aż do ćwierćfinału, gdzie ulegli dopiero Portugalii w szalonym meczu zakończonym trzy do pięciu po hat-tricku niesamowitego Eusebio. Co ciekawe, sprawili wtedy oni niemałą niespodziankę, eliminując wcześniej Włochów wynikiem jeden do zera. Na następne Mistrzostwa Świata dostali się dopiero czterdzieści cztery lata później, w dwa tysiące dziesiątym roku, czyli na imprezę w R P A, którą na pewno część z was pamięta. Owa impreza miała być dla Korei Północnej powrotem na wielką scenę, ale zamiast legendarnego powrotu skończyło się na jednej z największych mundialowych katastrof w historii. Trafili oni do grupy śmierci z Brazylią, Portugalią i Wybrzeżem Kości Słoniowej, więc nie trudno się domyślić, że karty skazywał ich na porażkę. Pierwszy mecz rozegrali z potężną ówcześnie Brazylią, jednym z głównych faworytów do zgarnięcia głównego trofeum. Co ciekawe, nie zostali oni zjedzeni jak wszyscy zakładali, tylko dzielnie się bronili i przegrali ostatecznie mecz tylko dwa do jednego. Ten mecz został pokazany w Korei z jednodniowym opóźnieniem jako symbol walki z jednym z głównych faworytów i wielki powód do dumy. Ciekawie zaczyna się robić podczas następnego starcia, tym razem z Portugalią. Również była to bardzo silna ekipa, na której niewątpliwie chcieli się zrewanżować za mundial w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Była to wyjątkowa sytuacja, gdyż był to pierwszy międzynarodowy mecz w historii Korei Północnej, który był transmitowany na żywo. Jak się okazało później, była to również jedna z najgorszych ich decyzji. Mecz zaczął się spokojnie, od jednobramkowego prowadzenia drużyny Cristiano Ronaldo do przerwy. Prawdziwa masakra wydarzyła się dopiero w drugiej części meczu. Koreańczycy zostali dosłownie zmiażdżeni, przegrywając ostatecznie aż siedem do zera. Oczywiście nie było to zgodne z narracją, którą prowadził ówcześnie rząd koreański, że ich reprezentacja jest jedną z najlepszych na świecie i jedzie tam po złoty medal. Mieli więc naprawdę spory problem, gdyż tak jak wspominałem wcześniej, była to pierwsza w ich historii transmisja meczu na żywo. Wybrnęli oni w naprawdę ciekawy sposób, gdyż przerwali mecz po bramce trzy do zera, a w swoich mediach przedstawili sytuację, że takim wynikiem się zakończył, a Portugalia później zdobyła Mistrzostwo Świata. Więc tak, w Korei Północnej Ronaldo zdobył upragnione trofeum, ale powróćmy już do tej Korei. Wyciągnęli oni wnioski na błędach i trzeciego meczu już nie transmitowali wcale. I dobrze, bo ich drużyna przegrała trzy do zera, tracąc dwie pierwsze bramki do dwudziestej minuty. Okej, a jak rząd koreański wytłumaczył swoim obywatelom bolesną klęskę na mistrzostwach?
Niestety nie mamy tutaj twardych dowodów, lecz pojawiają się różne ciekawe teorie. Niektóre źródła twierdzą, że Koreańczycy w swoich mediach przedstawili, że udało im się wygrać cały mundial mimo dwóch porażek w grupie. Niektóre magazyny podają zaś, że przyznali się oni do porażki, jednak przedstawili ją jako heroiczną walkę, broniąc swoich reprezentantów. Fakty są jednak takie, że za wszelką cenę cenzurowali porażkę z Portugalią, starając się ją całkowicie wymazać z pamięci. Zapewne duża część z Was słyszała informację, że cała kadra wraz z trenerem po tej porażce i powrocie do kraju została wysłana do obozu pracy wraz ze swoimi rodzinami, lecz niestety nie mogę tego ani potwierdzić, ani zdementować. Mimo żmudnego szukania i przekopania połowy internetu nie udało mi się znaleźć żadnych wiarygodnych źródeł, które mogą te informacje potwierdzić bądź ją całkowicie obalić, więc prawdopodobnie na zawsze zostanie to jedynie w sferze legend. Wróćmy teraz do czasów teraźniejszych i tego, jak wygląda futbol aktualnie, a muszę przyznać, że jest naprawdę ciekawie. Wspominałem wam w jednym z poprzednich materiałów, że jak ustalił brytyjski dziennik Daily Mail, koreański rząd zakazał transmisji meczy, w których występują gracze z Korei Południowej. Oznacza to, że obywatele Korei Północnej nie zobaczą meczy Tottenhamu, Bayernu, P S G czy Wolverhampton ze względu na grających tam Koreańczyków z południa. Ktoś może teraz być lekko zszokowanym, że jak to jest, że w Korei Północnej transmitowane są w ogóle mecze europejskiej piłki. Jest to oczywiście bardzo kontrolowane, ale rzeczywiście prawdziwe. Wiemy to za sprawą magazynu The Guardian, który jakiś czas temu dowiedział się, jak wygląda transmisja zagranicznego futbolu. Pierwszym z licznych haczyków jest opóźnienie, które występuje w meczach. Nie są one transmitowane na żywo, czy nawet z parodniowym opóźnieniem, lecz sięgającym od kilku tygodni do nawet kilku miesięcy. Co jest również interesujące, spotkania są pocięte i skrócone do sześćdziesięciu minut. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jaki cel ma tak dziwne skrócenie czasu meczu i nigdzie nie znalazłem żadnego sensownego wyjaśnienia, więc jeżeli ktoś z was wie, to koniecznie napiszcie, a ja przypnę wasz komentarz. To oczywiście nie jest koniec ograniczeń. Loga sponsorów są skrupulatnie zamazywane, a w ich miejscu pokazywane są koreańskie odpowiedniki. Co jest również ciekawe, koreańska telewizja K C T V nie ma praw do żadnej z czołowych lig europejskich ani europejskich pucharów, które mimo to transmitują. Oznacza to, że czysto teoretycznie fani piłki nożnej w Korei Północnej wiedzą, że rok temu Ligę Mistrzów wygrał Real, a Premier League Manchester City. Innym tematem wartym poruszenia odnośnie Korei Północnej jest chyba największy talent ich piłki w historii, czyli Han Kwang Song. Jest to chyba jedyny północno-koreański piłkarz, którego przeciętny kibic może kojarzyć, gdyż napastnik, mając zaledwie dwadzieścia lat, rozegrał dwanaście meczy w Serie A oraz był zawodnikiem między innymi Juventusu. Jego historia, jak przystało na Koreę, jest bardzo skomplikowana i tajemnicza, lecz postaram się ją wam przybliżyć. Na wstępie trzeba powiedzieć, jakim cudem w ogóle znalazł się on we Włoszech. W dwa tysiące piętnastym roku skorzystał ze współpracy rządu koreańskiego z różnymi sportowymi organizacjami, które pozwalały swoim najbardziej utalentowanym sportowcom wyjeżdżać za granicę w celu zdobywania doświadczenia i podniesienia poziomu sportowego. W taki sposób siedemnastoletni ówcześnie Koreańczyk znalazł się we Włoszech w szkółce Cagliari. Pokazywał się tam na tyle dobrze, że zaledwie rok później w wieku osiemnastu lat dostał szansę na debiut w Serie A, w tym samym sezonie zdobył również swoją pierwszą debiutancką bramkę. Jego dobra forma w następnych sezonach zwróciła uwagę działaczy Juventusu, którzy postanowili dać mu szansę i wykupili go trzy lata później po przygodzie w Serie B w Perugii, dla której zdobył jedenaście bramek w trzydziestu dziewięciu meczach.
Niestety, w tym momencie na przeszkodzie w karierze utalentowanego Koreańczyka stanęło mu jego własne państwo. Z nieznanych mediom przyczyn nakazali mu oni transfer do katarskiego Al Dubail S C, w którym zdążył rozegrać tylko dwanaście meczy. Dlaczego użyłem sformułowania zdążył? Ano dlatego, że w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli zaledwie rok po transferze, zniknął z przestrzeni publicznej i dosłownie zapadł się pod ziemię. Co ciekawe, niespodziewanie powrócił on w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku podczas meczu z Mjanmą, w którym nawet udało mu się zdobyć bramkę. Co się z nim działo przez te trzy lata? Tego nikt nie wie, ale teorii jest multum. Jeżeli bylibyście zainteresowani, to mogę zrobić o nim osobny materiał, gdyż jest to naprawdę ciekawy temat, a każda następna teoria jest jeszcze ciekawsza od poprzedniej. Lecz najpopularniejsza jest taka, że musiał wypełnić służbę wojskową. No dobrze, a co się z nim dzieje obecnie? Niestety nie jest to łatwe do ustalenia, lecz regularnie gra w kadrze, więc śmiało możemy założyć, że gra w piłkę w rodzimej lidze. To by było na tyle w tym materiale. Jeżeli Ci się on spodobał, to serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górę, by poszerzać zasięgi oraz jeżeli jesteś nowy, to nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji, by nie przegapić nowych, równie ciekawych treści. Na dziś to tyle, mówił do Was prowadzący kanał Prosto z Murawy i do usłyszenia.